Yo, siemano, z tej strony Fafik Podłoga. Ty, dziś będziemy grać w Akinator i dziś będziemy sprawdzać, czy Akinator mnie zna. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Nie. Czy twoja postać mówi w tym samym języku co ty? Tak. Czy twoja postać tworzy filmiki na YouTube? Tak. Czy twoja postać kręci filmiki o Minecrafcie? Nie. Nie, nie kręcę filmików, ale będę kręcić filmiki o Minecrafcie. Więc, czy twoja postać gra o koncert w Polsce? Nie. Twoja postać jest graczem? Nie. Nie, tak, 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 tak. Czy twoja postać ma ponad milion subskrypcji? Nie. Nie. Czy twoja postać ma prawo jazdy? Nie. Czy twoja postać zna cię osobiście? Czy twoja postać należy do twojej rodziny? Czy imię twojej postaci jest takie samo? Tak. Czy twoja postać ma niebieską bluzę? Zatrzymam nagranie. Tak, mam. Czy twoja postać nagrywa na YouTube? Tak, już było te pytanie. Czy twoja postać pochodzi z Co to jest? Nie. Czy twoja postać ma oczy koloru żółtego? Nie, mam niebieskie. Czy twoja postać lubi ptaki? Tak. <laughs> Ty w przyszłości. Nie! To jest ja, co teraz? Przysług. Więc koniec odcinka.